To moja osada. Mamy tu ryby, owce i piękne zachody słońca. Jedyny problem to szkodniki. Gdzie indziej to są zwykle myszy, względnie jakieś robaki. A my mamy. smoki. Nazywam się Czkawka. I kiedyś będę sławnym wikingiem. Bo walka ze smokami to sens naszego życia. O nie, nic z tego. Oj weź, daj mi iść. Muszę się wykazać. Nie umiesz machać młotem, ani robać toporem, ani nawet porządnie rzucać. Ale za to potrafię strzelać. Sorki. Film twórców komedii Shrek. Ach, no brawo, trzaska. I Madagaskar. Czas jest smoczek? Okej. Okay. E, nie, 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 nie. Wszystko, co o was mówią, to nieprawda. Wkrótce. Uważaj! Spokojnie, Astrid, street No to masz przechlapane. Tatara, już po nas. Przygoda. No to, więc ja chyba jednak nie chcę marczy się smokami. <_dyskli> Która zmieni dwa światy. Bez szaleństw. No bardzo ci dziękuję, ty gadzie, ty. Jak <grystanie> wytresować <grystanie> smoka w 3D.